Katar dwa tysiące dwudziesty drugi. Anna Kempisty zobaczyła, co się na finale mundialu, Bagno. Czy będzie afera na finale mundialu? Anna Kempisty odpowiada: wszyscy mają nadzieję na wygraną swojej ulubionej drużyny w Katarze dwa tysiące dwudziestym drugim. Niestety, Polska pożegnała się z mundialem po czterech meczach i doskonałym obroną Wojtka Szczęsnego. To jednak było za mało, aby przejść dalej. Czy na finale mundialu będzie afera? Według wróżki, Anny Kempisty tak, i to jeszcze jaka. Będzie, kochani, i to myślę, że w ostatnich minutach meczu okaże się, że jest jakieś bagno. Będzie to sytuacja dość fatalna. Będą ją wszyscy komentować, ale raczej nic z nią nie będzie można zrobić. W finale zobaczymy drużyny Argentyny i Francji. Argentyna o wielką wygraną walczyła w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym i tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Czy teraz zdobędzie puchar? W półfinałach grupa Leo Messiego okazała się lepsza od Chorwacji w półfinałach. Z kolei Francja wygrała z Marokiem. Reprezentacja Francji wcześniej grała w finale Mistrzostw Świata aż trzy razy. Sędzią na finałowy mecz mundialu został wyznaczony Polak, Szymon Marciniak. To ogromny sukces. Zwłaszcza finansowy, zarobki za sędziowanie są bajeczne. Za cały mundial Marciniak może liczyć na dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów, czyli około czterysta dwadzieścia tysięcy złotych. Marzyłem o tym jako mały chłopiec. Kiedy grałem w piłkę, myślałem, że może będę grać tak dobrze, że będę mógł zdobyć Mistrzostwo Świata. Dzisiaj jestem sędzią i dla sędziego sędziowanie finału Mistrzostw Świata jest jak podniesienie go do góry. Oczywiście to podniesienie do góry będzie po bardzo dobrym meczu, wyznał Szymon Marciniak w rozmowie z FIFA. Finał Mundialu dwa tysiące dwudziestego drugiego odbędzie się w niedzielę, osiemnastego grudnia. Początek meczu Argentyna-Francja rozpocznie się o godzinie szesnastej zero zero polskiego czasu. Wielki finał Mistrzostw Świata w piłce nożnej dwa tysiące dwudziestego drugiego zostanie rozegrany na stadionie Lusail Iconic Stadium. Jest on największym katarskim obiektem sportowym i jest w stanie pomieścić osiemdziesiąt dziewięć tysięcy widzów.